Serdecznie, kochani widzowie i słuchacze na moim kanale, i zapraszam serdecznie do oglądania lustra dla zakochanych z kontaktem lub bez kontaktu. Ja nazywam się Wróżka Loelia i zapraszam Was bardzo, byście subskrybowali mój kanał. Zostańcie z nami, a codziennie będziecie mogli oglądać filmiki na różne ciekawe. Dotyczące Was sprawy, problemy, tematy. Oczywiście sprawy miłosne, emocjonalne. Kochani, proszę Was również o obecność codzienną na moim kanale, o aktywność. Piszcie komentarze, mm. dajcie łapki w górę, czyli lajki i y, po prostu na wróżby indywidualne. Zapraszam Was również, jeśli macie taką potrzebę. Napiszcie mi e-maila, ja wyślę wam warunki takich wróżb indywidualnych oraz terminy. Dobrze, teraz kochani wytłumaczę, jak odbędzie się dzisiaj nasza wróżba. Oglądnijcie całą tą wróżbę, ponieważ jest jedna, tak? Nie ma żadnego wyboru. Strona lewa to wasza osoba ukochana, niezależnie od płci, czy to mężczyzna, czy kobieta. Osoba, za którą tęsknicie, którą kochacie, w której się zakochaliście, osoba ukochana, strona lewa, strona prawa to wy, osoba pytająca, natomiast w środku karty Tarota pokażą, co was łączy na poziomie myśli, uczuć i zamiarów. I zaczynamy, kochani, od Waszych myśli, czyli górna linia. To jest y, mentalnie y, Wasza głowa. Czyli wasza osoba ukochana ma tu jakieś straty, jakieś lęki, jakieś problemy, tak? Nie wiem, jakieś straty potężne, szczury, jakieś lęki właśnie związane być może z wami, z relacją, czy jakieś straty w swoim życiu miłosnym, uczuciowym, no i kosa, czyli jakieś zerwanie, jakieś niebezpieczeństwo, jakieś. Zakończenie czegoś, czy jakieś niebezpieczeństwo, które właśnie wisi w powietrzu, jak kosa, widzi, może ta osoba jakieś niebezpieczeństwo dla siebie, czy dla swojego życia uczuciowego, coś zakończyła, boi się, że sobie może nie da rady tutaj w relacji, w znajomości z wami. Jakieś niebezpieczeństwo, zranienie, czy po prostu, tak jak mówię, emocjonalne, mentalne, psychiczne straty. Wy, osoba pytająca, chcielibyście oczywiście stabilizacji, szukacie stabilizacji w związku, szukacie intymności, balansu, harmonii w związku, szukacie tutaj pięknej atmosfery takiej rodzinnej, przede wszystkim stabilność, tak? Wasze bezpieczeństwo, bezpieczeństwo waszej relacji i egzystencji jest u Was tutaj w głowie na pierwszym. I najważniejszym miejscu. Co Was łączy obojga na poziomie głowy, na poziomie mentalnym, na poziomie Waszych myśli, to jest dziesięć mieczy, czyli oboje jesteście jakoś, nie wiem, czy tą znajomością, czy relacją, czy w ogóle emocjonalnie obciążeni, tak? Nie możecie się wręcz podnieść z tego ciężaru, coś Was przybija, jakiś balast. Także oboje tutaj y, macie troszeczkę takie blokady, lęki, stany, boże, smutku, negatywne myśli, stany depresyjne. Niestety oboje być może nie wierzycie, wątpicie. Y, no, karta 10 mieczy na pewno karta wielu, wielu blokad i przeciążenia, takiego, no wręcz, stanu depresyjnego. Który Was przy, przy, przytłacza, tak? Dziesięć mieczy to wręcz nie możecie się podnieść z jakiegoś balastu lub coś dobiegło w Waszym życiu uczuciowym końca, ale patrzycie już na nowy horyzont, tak? Na nowe perspektywy. Dobrze, przechodzimy teraz do następnej linii, czyli linii serca. Wasze uczucia. Uczucia Waszej osoby. Ukochanej, to y, ta osoba będzie wysyłać Wam wiadomość, informację, wiadomość. Y, no, ale będą to jakieś problemy, komplikacje. Może ta osoba ma uczuciowe, emocjonalne problemy, lub ma jeszcze jakąś inną kobietę. Tutaj jest albo surowa matka, albo kobieta, albo jakaś partnerka, jeszcze, czy ekspartnerka, która jest bardzo jadowita, bardzo agresywna, intrygancka i ta osoba tutaj będzie przeszkadzać w Waszej komunikacji lub są inne jakieś problemy, które będą przeszkadzać w Waszej y, komunikacji i w Waszym rozwoju relacji. Może jakiś nauk, może jakieś problemy, może jakieś y, zdrowotne problemy, czyli jakaś choroba lub jakieś y, właśnie uzależnienia, tak, które ma ta osoba i poprzez które... To życie emocjonalno-uczuciowe tej osoby jest tutaj bardzo zachwiane. Wasze uczucia, wasze uczucia to lęki, lęki być może, żeby rozwinąć czy wejść w relację z tą osobą, lęki, straty, by otworzyć się na tą osobę. Jesteście zablokowane, zablokowani, i tutaj szczury, jakby, czyli te, nie wiem, czy konflikty, czy lęki, czy frustracje, czy jakieś straty ogromne? Y, oczywiście utrudniają, opóźniają to otwarcie się na osobę Waszą kochaną i na rozwój tej relacji. Także są tutaj szczury. Szczur to jest karta negatywna, to są jakieś problemy straty. Dużo zostało już y, między Wami stracone. I teraz, co jest bardzo ważne, to szczury się powtarzają u Niego w głowie, u Was w sercu czyli dużo macie lęków. No i wiecie, że też pomiędzy Wami w tej relacji były jakieś, czy są jakieś straty, tak? Czego nie da się już być może naprawić. No i też macie lęki, jakieś negatywne myśli, tak? Dobrze, co Was łączy m, tutaj na poziomie uczuciowym, to jest siedem buław, czyli to, żeby m, że każdy z Was ma swoje życie i jakby tutaj jest w jakiejś wygodnej sytuacji i chroni się, broni, jest wygodny i nie robi żadnych jakichś tutaj porywczych widzę kroków. Każdy broni swoich racji, swoich argumentów, swojej ego. I tutaj nie należy walczyć o coś na siłę za każdą cenę, jeśli jest tutaj dużo obiekcji, dużo rozczarowania, dużo strat czy dużo lęków. Na razie należy być może odczekać, zobaczyć, zaobserwować, przemyśleć. Następnie, moi kochani, to jest ten trzeci poziom, czyli wasze zamiary, wasze plany na najbliższy czas. Jego, czyli osoby ukochanej, plany i zamiary. Ta osoba tęskni, tęskni, myśli wieczorami lub nocą, śni o Was, jest z Wami w jakiś sposób tutaj połączona duchowo, emocjonalnie, telepatycznie. I ta osoba ma nadzieję, ma nadzieję, bardzo dużo tej nadziei i tęsknoty. Ma nadzieję, że coś się między Wami jeszcze ułoży, czy rozwinie, czy że będzie lepiej, że miną te wszystkie tutaj problemy zawiłości. Ale ta osoba nie pokazuje jeszcze yy, swojej autentycznej, prawdziwej, yy, realnej twarzy lub uczuć, tylko coś zagrywa, tylko jest jeszcze jakaś. Nie wiem, czy dwulicowa, czy ma jeszcze jakichś innych partnerów, czy nie powiedziała wam ta osoba do końca prawdy lub coś może jeszcze w najbliższym czasie też ukrywać, tak? Jakieś tutaj swoje problemy czy lęki, wasze zamiary. No, wy chcielibyście na pewno, żeby się ta. Relacja, czy ta znajomość dobrze rozwinęła, czekacie na jakieś dobre wiadomości, dobre nowiny, dobry postęp, spra postęp spraw, pozytywny postęp spraw, i chcecie, czy jesteście gotowi na to, by otworzyć się tak? na nowy rozdział w waszym życiu, na nową znajomość, na nową relację, yy, dać szansę tej relacji. Chcecie być może tutaj się spotkać, czy pojechać do tej waszej osoby ukochanej, czy zaplanować jakąś podróż razem, czy spotkanie razem. Jeśli dzielą Was kilometry, jakaś odległość geograficzna, jakieś wody, oceany, morza, to na pewno chcecie tu wyruszyć albo wspólną podróż, albo do tej osoby, lub chcielibyście, żeby ta osoba do Was przyjechała, ponieważ tu mamy jakąś podróż, czyli chęć spotkania się, chęć zobaczenia się, tak? Czy podróży wspólnej. To, co łączy Was na poziomie uczuć, emocji, znaczy na poziomie, przepraszam, zamiarów i planów na przyszłość, to na pewno 9 kielichów. 9 kielichów to jest to, że macie jakiś niedosyt, być może w Waszej znajomości jest jakiś niedosyt. Czujecie, że mogłoby się to rozwinąć, że ma to jakiś potencjał, ta relacja, ta znajomość, ale jakaś jest taka, Powiedzmy, jeszcze um, jakiś deficyt jest jeszcze, jakiś niedostatek, tak? Dziewięć kielichów to um, emocjonalna pustka, oczekiwanie na coś, co się jeszcze rozwinie czy wydarzy. Um, brak jeszcze tego apogeum tej całkowitej satysfakcji emocjonalnej. Tego spełnienia emocjonalnego. Być może czujecie, że coś mogłoby się z tego rozwinąć, ale brakuje wam na pewno jeszcze czegoś w tej znajomości, w tej relacji. No ale macie nadzieję, oboje, oboje macie nadzieję, gwiazda, na to, że jeszcze może się coś wyklarować, udać, rozwinąć. Dobrze, tutaj y, jeszcze rokujecie, być może oboje. Dla tej znajomości, macie nadzieję. Karta nadziei jest jej podwójnie i w jego zamiarach, planach i wspólna wasza nadzieja. Także, kochani, takie jest lustro. Karty, które się powtarzają i są bardzo silne to są właśnie te szczury szczury u niego w głowie, szczury w waszym sercu czyli dużo, dużo lęków, blokad, straty jakieś, wątpliwości. To karta bardzo silna, która się tutaj u Was powtarza. No i karta nadziei też, tak? Można powiedzieć ogólnie w kartach Lenormanda i Tarota. Gwiazda, y, y, czyli no, y, też y, y, oczekiwanie, że te Wasze marzenia się spełnią. Mm, dobrze, tak y, niech się dzieje, niech się spełniają Wasze oczekiwania i marzenia. No i niech się te wszystkie blokady i problemy, opóźnienia, komplikacje wyjaśnią. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia, kochani, już wkrótce.